Hej, siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym filmie zrobimy sobie poradnik, jak mieć własne statystyki na waszym Discordzie. Tak jak jest na naszym, do którego link macie w opisie. Tak one wyglądają, że ile jest osób, ile osób z daną rangą i nowy. Ale jest jeszcze pełno innych dużo opcji. Więc w takim razie zapraszam was do subowania kanału i zostawienia łapki pod tym filmem oraz pod innymi. Tutaj macie więcej filmów, takich ciekawych dosyć. Więc tak, lecimy do poradnika. Tutaj macie StartIt, strona w opisie. Logujemy się, autoryzujemy, dodajemy do serwera, kontynuujemy, potwierdzamy, zaznaczacie, że jesteście człowiekiem. Teraz wchodzicie sobie na wasz ten serwer. Tutaj logi z poprzedniego filmu są. Komendy sobie możecie wejść i tutaj szukamy, mamy statystyki, wchodzimy, włączamy i zapisujemy zmiany. Tutaj polecam wam odświeżyć, żeby się zdążyło załadować. I tak, liczenie ludzi. Liczy, ile jest wszystkich osób. I to liczba zostawiamy i możemy zmienić to. Na przykład tutaj piszemy tyle osób. Zapisujemy. Jak widzicie, utworzył się nam kanał, że tyle jest osób. I tutaj możecie dać jakieś emotki, jak chcecie, przedziałki i różne takie. Na przykład wchodzicie na stronę, gdzie są jakieś przedziałki, ja wam to szybko ogarnę i widzimy się po cięciu. I jesteśmy z powrotem, tutaj mamy różne przedziałki, to sobie na przykład wybieramy to. Kopiujemy, wchodzimy tutaj w bota. Zgodnie z tradycją spauzowało mi się nagranie, <laughs> więc tutaj sobie wchodzimy w liczenie ludzi i tutaj sobie wpisujemy wiadomość, tą, że liczba zostawiamy, bo to pokazuje, ile osób jest i to jest tak jakby automatycznie liczy. Dajemy zapisz zmiany, wchodzimy w Discorda i to się wyświetla, tak samo w logach to się wyświetla. Tutaj widać, że robiłem, tylko się <laughs> przycięło lekko nagrywanie. I mamy tutaj po prostu, że jest tyle osób, czyli wiadomość, którą dacie i to, co jest to, co jest tutaj, że liczba, to co możemy odznaczyć. Liczenie botów, że tutaj tak samo boty, zapisz zmiany dajemy i pokazuje, ile jest botów. Następne to jest liczenie wszystkich użytkowników, czyli ludzie, czyli tak na przykład jak jest Cyfer, Żmudzinek i tam powiedzmy Tristian, plus jeszcze tam ten StartIt i Karl, bo to liczy ich wszystkich razem, tak jakby. Tutaj macie też, że wszyscy, czyli 8, czyli jest raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nieważne, czy są offline czy online, to po prostu nie liczy. Tutaj macie ile jest kanałów tekstowych, czyli że text channels, że to jest raz, dwa, trzy i to po prostu liczy, ile jest kanałów, na których można pisać. Tak samo jest z głosowymi.
Tutaj jest, że liczy wszystkie kanały, czyli zarówno głosowe, jak i tekstowe. To jak wejdziemy sobie, zapisz zmiany. Tutaj musicie zapisać, żeby wam dało. To jest tutaj, że total channel 6, czyli to plus T3 i plus T2. Ale jeżeli ustawicie sobie, ile jest kanałów głosowych, to kanał ten też liczy, więc musicie sobie to zmienić. Teraz liczenie banów. Ja wam nie pokażę, bo banów na tym serwerze nie mam, bo jest to serwer testowy. Liczenie ról to też niestety nie mogę pokazać, bo ról też nie mamy, bo to jest serwer testowy pod odcinki. Ostatnia osoba jaka jest, to jest, że nowy. Zapisz zmiany. Tutaj mamy, kto jest ostatni nowy, tylko teraz nikt nie wbijał od bardzo długiego czasu. To możemy sobie odznaczyć, ale to normalnie działa tak, jak jest u nas na serwerze głównym, do którego przypominam, że link jest w opisie. Jak jest na przykład, że kanapka w nawiasie Tristian, czyli tutaj on jest po prostu nowy, dołączył niedawno temu. I dalej macie liczenie ról, że ile członków ma ostatnią rolę. To jest, mogę wam pokazać na moim głównym serwerze, że jeżeli wejdziecie w statystyki, to to jest, że jest widzowie i liczba, czyli tak jakby ta liczba pokazuje, ile osób ma rangę Jawiz. I to się prezentuje, już wam pokazuję. Tak, że widzowie 23, czyli 23 osoby są łącznie, bo ja mam ustawione bez botów. I to w sumie jest wszystko z tej kategorii. Jeżeli chcielibyście jeszcze, jak nie wiecie, jak coś tutaj działa, to możecie mi napisać, to zrobię też tutorial i to było wszystko. Siema.